Dobry wieczór wszystkim. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy piekli ciasteczka. Będziemy piekli kilka rodzajów ciasteczek, ze względu na to, że nie mogę się zdecydować, które z ciasteczek pieczemy dzisiaj. Będę wszystko wyjaśniał po kolei i wszystkie składniki będą wypisane obok filmiku na stronie. Dzisiejszy filmik jest dedykowany Marcie, której chciałem podziękować za to, co było kiedyś i gdyby to była, to mam nadzieję, że ciasteczka by jej smakowały. <clears throat> Dobrze, więc teraz tak. Wszystkie składniki mam przygotowane i zrobiłem w ten sposób, że zrobimy jedno ciasto uniwersalne, do którego które następnie podzielimy na chyba 6 różnych mniejszych ciasteczek i zrobimy 6 różnych ciastek. Dobrze, na samym początku zaproszę na przerwę, na filmik, bo musi być film przed gotowaniem i wracamy za chwilę. Ok, wracamy ponownie i mam nadzieję, że przerywniki moje Wam się podobają. A teraz zaczynamy gotowanie. Potrzebujemy dużej miseczki, do której to dajemy 4 żółtka i 2 jajka normalne. I to te jajka mieszamy razem z masełkiem. Masełko jest oczywiście klejące. <laughs> Masełko jest rozpuszczone już trochę, żeby nie było takie stałe. Sekundę umyję rączkę.
To tak. Włączamy mikser i miksujemy to i jednocześnie dodając nasz cukier puder, odrobinę naraz, nie cały naraz, tylko po trochu. Ja to teraz szybko ubiję, ponieważ ktoś mi dzisiaj powiedział, że moje filmiki są ciut przydługie, więc będę je skracał, jak się da. Więc ja to wszystko zmiksuję i wracamy za chwilkę. Okej. Tak wyglądają nasze jajka zmiksowane z cukrem. Czy to jeszcze było? Z masłem. Jajka z cukrem i z masłem. Teraz tak, do tych jajek, do tej naszej masy, dajemy kilogram mąki. Rozłożone na dwóch talerzykach. No troszkę łatwiej. Może tak. No i mieszamy nasze ciasto. Staramy się je zmieszać na jedną masę, do której dodamy 3/4 szklanki mleka za chwilę. Więc ja znowu szybko to zrobię i wracamy też za chwilkę, ponieważ ktoś kiedyś powiedział, że, znaczy kiedyś dzisiaj ktoś powiedział, że filmiki są za długie, trzeba by się skrócić, chociaż fajnie się nie ogląda. Dobrze, wracamy za chwilę. Okej, wracamy z powrotem. Jak widać, ciasto już trochę ubiłem. Niemniej specjalnie dodałem parę mąki, ponieważ teraz ciasto walimy na blat. Trochę z tego miseczki. Okay. Miseczka idzie do mycia. No, zostawiłem trochę mąki na później, ponieważ teraz tej mące co zostało, ta mąka, która została, będzie tutaj po prostu dodana i normalnie zagniotę ciasto. Dobrze, to w takim razie ja ciasto zagniotę szybko i wracamy za chwilę, będziemy ciasto wałkować, wycinać nasze kółeczka, dodawać poszczególne składniki, po prostu będziemy bawić się z naszymi ciasteczkami. Dobrze, wracamy za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem. Ciasto mamy urobione.
Tak, ciasto owijamy folią. I ciasto wkładamy do lodówki na 5-10 minut, żeby nam trochę twardniało. Żeby było, czy twardniało, Jezu. Żeby nam było zimniejsze trochę. I wracamy za krótką chwilę, za 5-10 minut, jak to ciasto stanie się trochę zimniejsze. Okay, wracamy z powrotem. Więc tak, mamy ciasteczka tutaj te kawowe. Do piekarnika. No, pamiętajcie, 200 stopni, a bierzemy się za ciasteczka numer 2. Ciasteczka numer 2 będą ciasteczkami, jeszcze nie wiem, może zrobiliśmy kawowe. Teraz zrobimy ciasteczka cynamonowe. Do ciasteczek cynamonowych dodajemy cynamon. Albo nie. I jeżeli chodzi o to ciasteczka cynamonu, dodajemy każdy we własnym zakresie, kto ile lubi. Ja lubię, gdy cynamonu jest naprawdę sporo, więc dodam, ja też to trochę dodam. I postępujemy tak samo jak z ciasteczkami kawowymi, czyli wciąg kółeczka i do blachę. Dobra, wracamy do następnych ciasteczek za chwilę. Okej, no z powrotem, dobry wieczór z powrotem. Tak, tak wyglądają nasze ciastka cynamonowe. Jedna blacha tych ciastek jest już w piekarniku, to jest na drugą blachę, a my w tej chwili robimy ciastka cytrynowe. Hop. Skórka cytryny do ciasta i oczywiście trochę soku. Bez kostek. Ok. Ciastko cytrynowe, sok z cytryny i skórka. Tam jeszcze mąki. I to samo kółeczka i do piekarnika. Wracamy za niedługo.